Ukraińców, którzy chcą pracować w Polsce. Pan mówił o reżimie bezwizowym, to nie dotyczy zezwolenia na pracę.
Tak.
I właśnie teraz, dlatego, żeby otrzymać wizę dla pracy, osoby w Ukrainie muszą zapłacić od 4000 grywien od 100 dolarów do 4000 grywien tylko za miejsce w kolejce do centrum wizowych. Czy wie pan o tym i czy jest jakieś szczegóły pracy Sejmu nad tym, żeby tego już nie było? I jeszcze jedno pytanie. Pan ciągle mówi na Ukrainie i to również kojarzy pana z Rosjanami, którzy również mówią na Ukrainie. Dlaczego?
Przepraszam bardzo, zatem będę mówił w Ukrainie, bo rozumiem, o to chodzi, więc w Polsce używa się obu tych form. Jeżeli z Państwa punktu widzenia jedna z nich jest czyniąca despekt, to w takim razie będę mówił w Ukrainie. Natomiast jeśli chodzi o kwestię, którą Pan poruszył dotyczącą wiz, to oczywiście wizy do pracy, tak zwane pozwalające na pracę, oczywiście nadal będą funkcjonowały po zniesieniu reżimu wizowego. I tu oczywiście trzeba coś zrobić, ja szczegółów nie znam, ale o problemie słyszałem, że są kłopoty z zapisaniem się do kolejki o wizę i tak dalej, i tak dalej. 2 tygodnie temu odbyło się w polskim MSZ-cie spotkanie na temat zmian właśnie w systemie tych obsługi, jakby wsparcia konsulatów, tych punktów, które wspierają wydawanie wiz. O ile wiem, to w przyszłym roku, tutaj pan ambasador być może mnie poprawi, ale chyba w przyszłym roku kończy się umowa z operatorem dotychczasowym, będzie rozpisany nowy konkurs. Oczywiście nie wiadomo, kto go wygra, ale trzeba będzie dołożyć wszystkich sił i właśnie o tym rozmawialiśmy, żeby ten dostęp no, był normalny, a nie w taki sposób, że to jest upokarzające po prostu dla normalnego człowieka walka o wizę, tak, o miejsce w kolejce. Ale chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć i o tym też warto pamiętać, że Polska w zeszłym roku wydała blisko 1 000 000 wiz. To jest absolutny rekord, to znaczy ani Niemcy, ani Francja, ani Włochy, no nikt, żaden z innych krajów nie wydał tyle wiz, więc proszę mi wierzyć, że polska dyplomacja i polska administracja stara się maksymalnie ułatwić dostęp do wjazdu do Polski wszystkim obywatelom Ukrainy.
Wszystkie razem, panie pośle, wszystkie razem kraje Unii Europejskiej grupy Schengen nie wydały tyle wiz, ile my.
Dziękuję bardzo. O, to jest precyzyjna odpowiedź. Proszę Państwa, bardzo Państwu jeszcze raz.